Szanowni Państwo, drodzy czytelnicy, pewnie wielu z Państwa zastanawia się, jak to jest możliwe, że prawie siedemdziesiąt lat po skończeniu wojny u naszego bezpośredniego sąsiada, u kraju, który mieni się być adwokatem Polski i przyjacielem Polski, zostaje wyprodukowany film, który tak naprawdę stanowi całkowite zniszczenie wizerunku Armii Krajowej, tego, co dla Polski w czasie wojny było najważniejsze i najświętsze. I na to pytanie odpowiadają publicyści Tygodnika Do Rzeczy: Piotr Semka, Szewach Weiss, Piotr Gontarczyk. Poza tym dwa niezwykle ciekawe wywiady. Pierwszy z Natalią Niemen, gwiazdą ostatniego Opola, tak naprawdę jedyną prawdziwą gwiazdą, mam wrażenie, tego festiwalu, oraz rozmowa, której by się pewnie nikt nie spodziewał, Rafała Ziemkiewicza z Moniką Jaruzelską. No a na koniec, nie jest to, jest to pewnego rodzaju forma deseru, choć jest to taki ciężki i bardzo mocny deser, tekst Waldemara Łysiaka o endecji, o ruchu narodowym. Bynajmniej niepozytywny.